Ja to likuję, chuj. Ty jesteś tak samo na blackliście jak ja, tylko ty jesteś z jakiegoś powodu leak partnerem, Krzychu. Czy oni widzą te twoje, oni widzą te twoje szoty, No,
A ja za co?
Ej, Krzychu, ale
za niewinność akurat.
Za niewinność, dobra.
Jesteś Wpisałem cię, Krzychu, na listę potencjalnych gości do Riotu, do akceptu, zobaczymy, czy cię zaakceptują.
Ej! Tyle lat, kurwa, w tej grze i nawet no, jakąś black... Dobra, jeszcze na blacklistę! Niech się pierdolą!
Nie, no nie, Nie, znaczy nie chodzi o to,
Zbliża się sezon truskawkowy, to czy jest szansa na jakiś IRL z Bełcza, aby zobaczyć twój rodzinny obóz pracy zbudowany na nielegalnych imigrantach?
Wiesz, to wszystko napisałeś jest trochę nieprawdą, bo po pierwsze, nie ma za bardzo truskawek. Ty o tym pewnie nie wiesz, ale moi rodzice mieli sporą dramę, bifa, disa tak zwanego, że zakończyło się to niestety rozwodem i podziałem majątku, który się aktualnie toczy, więc niespecjalnie to gospodarstwo funkcjonuje. Wiesz? I nie wiem, czy w ogóle będą jacyś pracownicy szczególnie tam robić, bo nie ma przy czym, prawda? I nie wiem, kiedy się to zmieni. Krzychu znowu na głównej, walka z rasizmem się opłaca. Jasne, że tak.
Na stronie głównej jesteś?
Ta.
Ja nie wiem, jak wejść na stronę główną.
Za zasługi w walce z rasizmem właśnie. Muszę to sprawdzić.
Ja nie wiem.
Ciężkie pytanie, ciężkie pytanie.
No to on się nie spodziewał takiej armaty.
Dobra, tu już widzę szoty robią, okej, usuwam te szoty.
Yeah, but I wish.
No i będziecie rozsyłać szoty na widzowie, po co tak, po co tak, usuń klipy, pyk. Chłopaki, tutaj performance jest tylko dla was. To dla was, ale kto nie siedzi na kanale Twitchu? Dobra, no tak kurwa, ta walka może podrzuć w trzech Jinx! Jinx! No musisz, kurwa, musisz! Dobra, dobra, dobra. Wiecie co, wyciągnęliśmy tę walkę, no. Jeszcze teraz towera weźmiemy, może dwa towerki. Szkoda tego barona. Set też nie, wy tu mele postaci mi podajecie. Ale się kurwa zżyga ten trandlarz, zobaczycie. Zżyga się totalnie. I teraz musi przyjść do niego dżungler, bo ma przejebane. O kurwa, ja mam przejebane teraz. Ja pierdolę! Ja mam runkę... Ale no i tak. Co ma Fage'a? Nie, nie ma Fage'a. Zjebałem.
Ja pierdolę. Shield? A ona Erkę miała cały czas! Nie, no Jana! Ej, kurwa! No... Janina! Janina! No jak tak można Erkę, kurwa, kisić, kiedy na mnie Kazik zjeżdża? Ajajaj, no rozczarowanie. Rozczarowanie. Dobra, no to trzeba zreportować kolegę toksycznego. Patrzmy.
No nie wiem, wyobraź sobie, że nagle, nie wiem, gryziesz kawałek mięsa i ktoś ci wlał do buzi, nie wiem, z łyżka oleju.
Czyli gryzę fiuta i leci sperma.
Tak. No.
Nie miałem tak.
Tragedia.
Patrz.
Kakampa?
Ghost, kurwa, lecimy! Dobra, niestety weszła mu pasywka, wiesz?
A nie mogłeś poczekać, aż podejdzie pod te creepy?
O, poda mi się ta wiadomość. No to rasizm i te dwie piąstki. Bardzo, bardzo ładnie to zobrazowałeś. A dam sobie kurwa w tytuł to, stary. Daj mi to w tytuł, jak możesz.
W sumie. Chociaż dziewczyna cię wykończy.
Wiesz co, ja mieszkałem z dziewczyną, teraz mieszkam z Hiszpanem i powiem ci, że lepiej mi się mieszka z Hiszpanem. Znaczy, taka ciekawostka.
<laughs> Sigma. No, dziewczyna cię nie wkurwia, nic od ciebie nie chce.
Właśnie, czy chłopak? Znaczy nie chłopak, współlokator, tak? Ziomek, przepraszam. O kurwa, przesadziłem. No przesadziłem w chuj, przesadziłem w chuj. Ale dobra, czterech ludzi odciągnąłem, to może tutaj teraz coś tutaj, wejdźcie do lasu właśnie. Tu ktoś był, w ogóle jakiś Fidel, gdzieś w tych ciemnościach.
Tak, no. I to nie jest takie łatwe, jak pies ma dużą sierść, to usunięcie kleszcza to masakra jest, nie?
No, najlepiej go leciutko mefedronem posypać.
<laughs> Tego to nie próbowaliśmy.
Wtedy go wykręca właśnie.
<laughs>
Już sam wychodzi.
Mu życzenie na urodziny i to była nasza ostatnia konwersacja. Tak więc historia dosyć powalona,
Nie wiem, o co tym typiarom chodzi. Ja nawet nie mając siekiery bym im rozjebal ten głupi lep. Siekiera nic nie znaczy. Jeszcze kociak glupie kurwy boja się białych kresek od nieznajomych hatfu kociak zmywarki kto je wypuścił z kuchni.
<laughs> Ja pierdolę, widzu, no. Przez trochę tutaj dałeś, kurwa, popis. Języku faktów.
Mnie przekonałeś tym, co napisałeś, ale wiesz co? Znaczy nie, żartuję, nie przekonałeś mnie tak naprawdę.
Jaki klub?
Moim zdaniem jakiś klub. I tak samo mi próbuję wmówić, że ja mówiłem, że Wiktor to lepszy Amumu.
Mówiłeś tak chyba kiedyś.
Tak?
Słyszałem na streamie, na klipie, albo gdzieś słyszałem, że tak mówiłeś.
Nieprawda, nieprawda.
No wiem, że mam na Eunę, no i co z tego? Flash W! No! Kurwa! No nie mogę! Co on odpierdala tym Alistarem, kurwa! Jakie gówno! Ja pierdolę, no nie mogę! On miał flash, jeszcze mnie pingują, what?
What? What happened? My E just, it looked like it didn't.